Mamy środę, jest godzina dokładnie 10:53. W tym tygodniu czytam sobie dwie książki. Na razie skupiam się, zaraz powiem Wam na czym, <laughs> tylko te książki sobie tutaj zgarnę. Skupiam się na razie na potężnej dawce Allison Tandy. Jestem zauroczona po prostu tym sarkastycznym humorem. To jest po prostu takie moje i mnie ta książka kupiła od samego początku. Mamy tutaj głównego bohatera, który rozstał się kiedyś z tytułową Allison Tandy, natomiast miał on operację kolana, dziewczyna w ogóle miała wypadek samochodowy, jest w śpiączce i ten chłopak po tej operacji zażywa taki lek, który daje skutki uboczne, jakby on widzi tą dziewczynę jakby u siebie w domu, z nią rozmawia, ale ona jest w śpiączce aktualnie. I to jest młodzieżówka, tak myślę 16+, chociaż nie ma tutaj czegoś aż tak mocnego, żeby młodsi po tą książkę nie sięgnęli. 14+ to też myślę nie jest głupi wiek na sięgnięcie po potężną dawkę Allison Tandy. Wiadomo, tutaj mamy skutki uboczne dużych dawek psychotropów, no w sumie tabletek przeciwbólowych i nie pamiętam, jak nazywa się ten lek, ale ma na pewno nazwę na D. I ja jestem na stronie 152. Troszkę tutaj tych znaczników jest. Mam ich na razie dwa, jeśli chodzi o legendę, czyli wesoło i rozstanie, czyli takie aspekty związane z rozstaniem i jak sobie po prostu bohaterowie z rozstaniem w ogóle radzą. Więc na razie jest naprawdę super i ta książka ma stron 402, jestem na stronie 150 i mnie po prostu to kupuje. Nie mówię, że to jest takie coś wow i naprawdę o matko, super młodzieżówka. Nie, ale dobrze się po prostu przy tej książce bawię. I też mam takie cute zakreślacze do tej książki, zaznaczam fioletowym i różowym, bo pasuje. I też będę sobie czytała Projekt Szef od wydawnictwa Niegrzeczne Książki. Podobno jest to naprawdę bardzo dobry romans autorki. Podobno ona pisze takie wciągające i bardzo angażujące romanse. Mimo tego, że pojawiają się tam sceny pikantne, to one są subtelne i takie pasujące po prostu do opisywanej historii, więc jestem bardzo ciekawa, co skrywa ten przystojny pan na okładce.
Mamy Merricka, który jest właścicielem jednego z odnoszących największe sukcesy funduszy na Wall Street, a jako dyrektor generalny całkowicie poświęca się karierze i tego samego oczekuje od podwładnych. Nie każdy jest w stanie pracować jak robot, więc z powodu dużej rotacji pracowników zarząd podejmuje decyzję, aby zatrudnić na stałe psychoterapeutę, który będzie dbał o zdrowie psychiczne brokerów. Merrick nie wierzy w skuteczność terapii i już wymyślił sposób, aby postawić na swoim. Evie jest zaskoczona, kiedy otrzymuje ofertę pracy właśnie w tej firmie Merricka. W końcu jej poprzednie spotkania z potencjalnym szefem były istną katastrofą. Merrick powiedział wtedy wprost, co sądzi na temat jej kompetencji jako psychoterapeutki. Ciekawa jestem, to chyba będzie taka relacja hate-love. Zobaczymy, ale jestem zaintrygowana. Fajnie, że w ogóle jest tutaj aspekt psychoterapii i też jestem ciekawa tego głównego bohatera, który nie wierzy w skuteczność terapii i ciekawa jestem, jak to się wszystko potoczy. Także z tymi książkami spędzam ten tydzień. Mam nadzieję, że to będzie naprawdę owocny tydzień, jeśli chodzi o jakość tych książek. Mamy czwartek, jest godzina 11:14. Wczoraj zaczęłam sobie czytać książkę Projekt Szef. Zaczęłam sobie ją czytać na czytniku, bo jest ta książka już dostępna na Legimi i jest mi po prostu łatwiej czytać książki na czytniku. To jest świetne, naprawdę to jest tak świetne. Ja mam w ogóle słabość do romansów, w których poruszane są ważne tematy. Jakby uwielbiam to i wtedy taki romans staje się takim życiowym romansem, gdzie ja po prostu mogę w to wszystko jakby uwierzyć. I tak, główną bohaterką jest tutaj Evie, której się nie przelewa. No, czyli mamy taki standardowy motyw bogaty i biedna. No Evie bardzo dużo przeszła w swoim życiu. Roku temu wzięła ślub i 12 godzin przed zamąż pójściem dowiedziała się, że jej narzeczony zdradza ją z jej najlepszą przyjaciółką. No i ona zrobiła z tego po prostu taką zemstę, kiedy pokazała po prostu filmik, kiedy oni uprawiają seks w ogóle apartamencie nowożeńców. Pokazała to na weselu i filmik wpadł po prostu w taki viral internetowy, miliard wyświetleń i tak dalej. I jej narzeczony ją w ogóle pozwał za to, że go zniesławiła i takie gadki szmatki. Ona w ogóle jest terapeutką i miała jakby półroczną przerwę. I teraz szuka pracy, bo mieszka u swojej siostry, nie chce już tam dłużej mieszkać, w sensie nie chce im siedzieć na głowie, jej siostrze i szwagrowi. Szuka pracy, wysyła CV i trafia do biura maklerskiego na Wall Street, gdzie właścicielem tego biura jest wnuk kobiety, z którą ona się przyjaźni. Jej matka w ogóle, matka Ewi była ofiarą przemocy i to jest ten ważny temat, ważna kwestia, która jest poruszana tutaj w książce. To właśnie przemoc, ofiara przemocy i domy pomocy dla ofiar. I Kitty, czyli babcia Merricka, naszego głównego bohatera, prowadziła taki dom, tam poznała właśnie matkę Ewi. Po śmierci matki Ewi, Ewi i ta Kitty po prostu się jakby przyjaźnią, mimo tego, że jest między nimi bardzo duża różnica wieku, ale się dogadują, no i ona rekomenduje ją do swojego wnuka. Okazuje się, że w ogóle Ewi jest najmniej kompetentną, można tak powiedzieć, osobą na to stanowisko. No ale tam od słowa do słowa ją zatrudnia. I też oni się w ogóle spotkali w przymierzalni, kiedy ona odświeżała się, aż właśnie przed tą rozmową okazuje się, że właśnie tym facetem, który ją wtedy zobaczył w niezręcznej sytuacji, był właśnie Merrick. No i tak od słowa do słowa gdzieś tam między nimi coś tam iskrzy, chociaż jest... Uwielbiam taką chemię między bohaterami, gdzie to nie jest takie klarowne, gdzie oni sobie tam dogryzają wzajemnie, gdzie no, czuć po prostu, że coś może między nimi być. I naprawdę niesamowicie dobrze mi się tę książkę czyta. Autorka ma po prostu lekkość w pisaniu takich historii, czuć po prostu to wszystko. No i właśnie romans plus ważne tematy i plus iskra między bohaterami, to może być to naprawdę genialna książka. Na razie jestem na stronie, nie wiem, setnej, chyba tak. Tak, na stronie setnej, na stron 400, na stron 430. Jest naprawdę świetnie i mam nadzieję, że będzie tak do końca. Co do potężnej dawki Allison Tandy, to jest na stronie 178. Na razie odłożyłam ją sobie na poczet projekt Szef i też dzisiaj po prostu chcę skupiać się na szefie, bo naprawdę jestem mocno wkręcona i chcę sobie dzisiaj po prostu cały dzień poczytywać właśnie tą pozycję, może ją skończyć dzisiaj.
Zobaczymy, a później będę się skupiała na Allison Tandy. W ogóle dzisiaj przyszły mi trampki na zmianę, na wesele, natomiast okazuje się, że jednak rozmiar 36 jest na mnie za duży, bo ja mam taką niestandardową stopę, tak 35, 35,5, myślałam, że 36 będzie, ale jednak nie, muszę jej oddać. Muszę dalej szukać butów, które będą na wyższej podeszwie i że będę mogła po prostu sobie na weselu moim na trampki zmienić, bo wiadomo, że ja pewnie będę się męczyła w butach na wysokim obcasie, chociaż ja mam klocka i buty są naprawdę bardzo wygodne, niemniej jednak płaskie obuwie to nie jest taki zły pomysł i właśnie sobie szukam takich trampek, może je kiedyś znajdę, ale muszę celować w 35 jednak. Także ja uciekam z psiakiem na spacer, później sobie troszkę poczytam Projekt Szef i lecę na paznokcie. Jest sobota, godzina za 10 12. Skończyłam sobie wczoraj czytać Projekt Szef. Daję finalnie temu romansowi 4 gwiazdki na 5. Naprawdę bardzo dobrze mi się czytało. Niezwykle lekko, przyjemnie. Czułam chemię między bohaterami. Natomiast też były takie momenty smutku, momenty nostalgii, momenty, które gdzieś tam mnie uwierały w sensie emocjonalnym. Bo pomimo tego, że mamy tutaj takich, a nie innych bohaterów, to oni za sobą mają dość trudną przeszłość. Mamy też tutaj wspomnienia o przemocy, więc jest to trigger warning. Jest tutaj szereg takich fajnych i ważnych motywów, które bardzo lubię w książkach. Mamy przede wszystkim terapię, mamy romans biurowy, bo jest to romans biurowy, mamy relację szef-pracownica, mamy relację wnuczek-babcia, mamy też takie subtelne sceny erotyczne, które nie były takie nachalne i nie były takie bez smaku, tylko naprawdę to wszystko było tak wplecione w całą historię, że no, to wszystko po prostu do siebie bardzo pasowało.
Ja nie mogę doczekać się w sumie kolejnych książek autorki. Wiem, że w maju wyjdzie kolejna jej pozycja. Coś tam z latem chyba w tytule. Na pewno na Legimi to sobie ją przeczytam, dlatego że autorka po prostu ma taką niezwykłą lekkość w pisaniu romansów i to mi się naprawdę niezwykle podoba. Fantastycznie kreuje bohaterów, fantastycznie prowadzi ich życia i to jest takie uniwersalne, to jest takie życiowe, w to można uwierzyć, my możemy poczuć się jak główni bohaterowie, więc naprawdę od siebie mocna polecajka, ode mnie 4 gwiazdki na 5 i naprawdę bardzo, bardzo polecam Wam historię Marika i Ewi. I co do potężnej dawki Allison Tandy, to nie skończyłam tej pozycji, dlatego że tak bardzo wciągnął mnie projekt Szef, że odłożyłam sobie Allison na bok. I też nie czytałam jej, dlatego że jakby ogarniamy z narzeczonym swoje gniazdko, montujemy meble i składamy łóżko i tak dalej i jakby też jestem w tym wszystkim zaaferowana. I jak po prostu tak bardzo podobał mi się projekt Szef, <laughs> że stwierdziłam, że nie będę goniła szybko z Allison, a o niej opowiem może w kolejnym vlogu, który będzie za tydzień, bo na pewno ją na dniach skończę, ale no nie udało mi się skończyć w czasie, kiedy nagrywam tego vloga. Natomiast jestem dosłownie w połowie i na razie to jest takie 3 gwiazdki na 5. Jakby bardzo podoba mi się ten sarkastyczny humor. On niezwykle pasuje do tej historii, pasuje do głównego bohatera, pasuje do takich projekcji astralnych. Chodzi o to, że nasz główny bohater podczas zażywania tego, a nie innego leku ma takie skutki uboczne, że widzi swoją byłą dziewczynę, która aktualnie jest w śpiączce i on z nią rozmawia. No i naprawdę fajnie to jest napisane, ale czasami to jest takie zbyt infantylne, jakby to powiedzieć slangiem młodzieżowym, takie cringe'owe. <laughs> Natomiast dobrze się tą książkę czyta, to nie można tego absolutnie odmówić. No ale tak jak mówię, no więcej nie powiem, bo jej jeszcze nie skończyłam. Ale na tą połowę, w której jestem, to 3 gwiazdki na 5. Tutaj pokażę Wam mój rysunek bardzo dorosłego człowieka, czyli rysunek potrzebny do zakupu firanek. <laughs> Także u mnie w życiu no, bardzo dużo się dzieje, ale cieszę się, że mam czas na czytanie, bo ja czytam w każdej chwili mojego życia. Wszędzie zabieram czytnik ze sobą, czy do narzeczonego, czy na uczelnię. No wszędzie ten czytnik ze sobą mam, więc udaje mi się cały czas te książki czytać i też książki sprawiają, że się odprężam, że zapominam o rzeczywistości. Dziękuję Wam, że jesteście, że oglądacie moje vlogi, że mnie motywujecie, bo Jakby nie widzę siebie nie nagrywającą vlogi i filmy na YouTube'a. To mnie naprawdę cieszy, że wciąż ze mną jesteście. Więc to będzie tyle, <laughs> jeśli chodzi o tego vloga. Dajcie mi znać, czy przekonałam Was w sumie do projektu Szef i czy sięgniecie może po potężną dawkę Allison Tandy, ale tak jak mówię, no w kolejnym vlogu na pewno Wam o niej opowiem. I dajcie mi znać, co Wam udało się przeczytać w tym tygodniu. Bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!